Dzisiaj pogadamy o tym, jakie są etapy starzenia się skóry i jakie składniki warto w danym wieku stosować. I będziemy udawać, że nagrywamy z łazienki, ponieważ tematycznie nawiązuje do tematu, a nie dlatego, że Olga śpi i nie chce jej obudzić głośnym gadaniem. Zaczniemy od przedziału dwadzieścia trzydzieści lat. Wtedy skóra jest młoda, jędrna, produkcja kolagenu, elastyny jest na najwyższym poziomie. Jest to też najlepszy czas, żeby włączyć już profilaktykę przeciwstarzeniową, ponieważ to jest czas, kiedy jeszcze zapobiegamy, a nie już leczymy pierwsze efekty starzenia się skóry, które, zaznaczam, jest naturalne i musimy to przyjąć po prostu jako coś oczywistego i z czym nie ma co walczyć. Oczywiście możemy spowalniać te procesy i stosować odpowiednie preparaty, które nam pomogą spowolnić ten proces i po prostu spowodować, że będzie on przebiegał po prostu wolniej. I tutaj musimy przede wszystkim pamiętać o ochronie przeciwsłonecznej, co jest kluczowe. Do tego możemy stosować już niacynamid, czyli witaminkę B trzy. Możemy stosować, a wręcz powinniśmy, nawilżanie skóry, czyli kwas hialuronowy. Można stosować kwas hialuronowy trójcząsteczkowy i taki polecam najbardziej, ponieważ on jest w stanie wchłonąć się w każdą jakby partię skóry, ponieważ musicie pamiętać o tym, że kwas hialuronowy ma bardzo duże cząsteczki, jeżeli właśnie nie jest ten trójcząsteczkowy i do niektórych partii po prostu on nie przenika. Pierwsze zmarszczki pojawiają się w takim wieku, w którym ja jestem, czyli między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia i są to zmarszczki mimiczne, czyli takie, w których nasza skóra naturalnie podczas mówienia właśnie się gdzieś załamuje. Ja bardzo często właśnie marszczę czoło, też tu mam lwią zmarszczkę, no i jest to po prostu naturalne. Możemy oczywiście używać już preparatów z retinolem. Retinol jest pochodną witaminy A i on właśnie pomaga przy takich pierwszych zmarszczkach. Oczywiście nadal tą skórę nawilżamy, nadal polecam niacynamid. Możemy włączyć również wszelkiego rodzaju antyoksydanty, czyli na przykład witaminkę C i jest to na pewno z bardzo dużą korzyścią dla naszej skóry w tym wieku. Po czterdziestce produkcja kolagenu spada. Wtedy skóra się robi mniej elastyczna, bardziej sucha, wiotka, mniej sprężysta. Wtedy do pielęgnacji włączamy witaminkę C, ponieważ zaczynają się pojawiać przebarwienia, włączamy kolagen, włączamy koenzym Q dziesięć, ceramidy oraz coraz częściej złuszczamy skórę kwasem glikolowym na przykład, ponieważ wtedy będzie ona się po prostu odbudowywać szybciej. Po pięćdziesiątce zmarszczki zaczynają się już pogłębiać, owal twarzy zaczyna opadać i skóra wymaga wtedy intensywnego odżywienia oraz po prostu wsparcia tych procesów regeneracyjnych, bo ona już sobie powoli zaczyna sama nie radzić. Jeśli chodzi o składniki, to bakuchiol, ceramidy, lipidy, oleje roślinne wszelkiego rodzaju i to Wam polecam, to wszystko działa. Na